Alicja Bachleda-Curuś, 37 l. Od jakiegoś czasu spotyka się z pewnym przystojniakiem. Media pisały nawet o zaręczynach, ale ponoć na ślub się nie zanosi. Życie uczuciowe Alicji budzi ogromne emocje. Aktorka od czasu rozstania z hollywoodzkim gwiazdorem Colinem Farrellem nie znalazła nikogo na dłużej. Jej romans z Marcinem Gortatem to już przeszłość, choć mówiło się nawet o ślubnych planach. Teraz Bachleda widywana jest u boku kolejnego przystojniaka, z którym pojawiła się m.in. na pogrzebie Piotra Woźniaka-Staraka. Jakiś czas temu media doniosły nawet, że para się zaręczyła. Sama zainteresowana nie odniosła się jednak do tych rewelacji. Twoje Imperium postanowiło zapytać o jej przyszłość niezawodną tarocistkę Annę Kępisty. Przypomnijmy, że to ta wróżka przewidziała chociażby rozstanie Julki Wieniawy z Baronem. Czy i tym razem karty się nie mylą? Oby nie, bowiem Kępisty nie ma dobrych wieści dla Alicji. Cokolwiek dzieje się teraz w życiu uczuciowym pani Alicji, nie rokuje na przyszłość, rozwiewa złudzenia tarocistka. Karty pokazują słabe zaangażowanie obu stron w tę relację. Z tej znajomości nie będzie ani ślubu, ani dziecka. W dodatku na horyzoncie rysują się kłopoty urzędowe, dodaje. Ale nie ma tego złego. Aktorka ponoć jeszcze spotka miłość swego życia, musi tylko uzbroić się w cierpliwość. I drugie dziecko wydaje się całkiem realne, dodaje wróżka.